Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Tak, tym razem vlog. Nie nagrywam dzisiaj agrodniówki, ponieważ za mało bym miał dzisiaj nagrane na, myślę, całą agrodniówkę. A inaczej cała agrodniówka i tak by się składała tylko z tego, co robię właśnie w tym momencie, czyli orka, oreczka, orunia. Więc witam was po prostu w zwykłym vlogu. Mam nadzieję, że ten wstęp, który przed chwilą widzieliście, podobał się wam. Bo przynajmniej mi nagrywanie się bardzo podobało i same nagrania też mi się bardzo podobały. Także mam nadzieję, że i wam przypadł do gustu. A więc tak, typowa, aż dosłownie można powiedzieć z nazwy wręcz zimowa orka, dosłownie zimowa, a żeby nie powiedzieć śnieżna, <laughs> śnieżna orka. Tak, orzemy na zimę.
Po kukurydzy, tam dalej jest kawałek po faceli, ale generalnie orzemy po kukurydzy. Tutaj zacząłem to orać wczoraj. Tak się właśnie zdarzyło, że w nocy popadał śnieg, więc mamy dzisiaj taką ładną zimową scenerię, ale chyba już jest na plusie, bo to powoli wydaje mi się, że zlatuje ten śnieg. Aczkolwiek mogę się mylić, bo nie mam tutaj termometru żadnego, więc w 100% pewien nie jestem. Orzemy, zestaw dobrze wam znany, a jak nie, to już go poznacie właśnie w tej chwili. Deutz Agrotron M610, z tyłu pług obrotowy Agromaszu, POR4. I tak orzemy w rozstawie 45 cm. 4 razy 45. Idziemy na głębokość 23 do 25, różnie zależy, gdzie się wam robi pomiar. Zależy jakie ukształtowanie terenu, ale generalnie jakoś tak to wychodzi. No i tak, no mamy już grudzień, a dopiero orzemy. Słuchajcie, nie było czasu wcześniej tego zaorać, zawsze było coś innego, a jak była powiedzmy pogoda na co inne, to się robiło co innego, inną robotę się goniło do przodu, tak jakby chociażby kostkę czy płyty, te, które układaliśmy, to wszystko no goniliśmy wcześniej. No teraz taka aura, że no na dworze nic innego nie chce się robić, bo po prostu no zimno. No to bum, lecimy w kabinie cieplutko, elegancko i lecimy właśnie z oreczką. Trochę się odkładnie oblepiają, bo to jednak mokre, że jak gdzieś tam łapię, to się obkleja. Teraz już widzę, że też trzecia odkładnia się obkleiła, ale jest odłożone w miarę ok, to już tak dojedziemy. Na końcu pola się to po prostu oskrobie. Pole generalnie z lekką ziemią, jakby nie, żeby nie powiedzieć bardzo lekką, piachem. Trochę perzu się trafia. No ale nie moje pole. No tyle, nie powiem wam czemu, dlaczego, co, jak. W każdym razie no, orzemy. Co to w przyszłym roku? Nie wiem, czy nie będzie właśnie tej samej konfiguracji, czyli facelia, kukurydza. Tak mi się coś wydaje, aczkolwiek no pewien nie jestem. Pole o tyle fajne, bo duże, duży prostokącik, chociaż delikatny klin wyjdzie, bo co roku wychodzi. Ale no, rzecz biorąc ogólnie, no to taki prostokącik w miarę w porządku, fajnie się to orze. A już tutaj to w ogóle oreczka właśnie bajka, bo pygo, kierownica się puszcza i się jedzie. Za to lubię orkę.
Nie lubię jej natomiast za te bruzdy, które są później na poprzeczach, ale za to to się orka lubi, naprawdę. Nie mając nawigacji można popracować jak na nawigacji. To jest fajne. Bartek był wcześniej właśnie, jak tamto pole robiliśmy, gdzie widzicie czarną ziemię. Tam oraliśmy. A kto tam w moim lesie? Albo i nie. Albo kawałek dalej, ja tak się może mi wydawać. Zobaczymy, jak będę wracał. Później. Co ja go, odkleiło się nawet w głównej mierze, wytarła się ta ziemia. Widzę teraz z otchłani. Teraz trochę z innej perspektywy, z szyby. Kurczę, nie mam jeszcze swoich krawatówek. Oddałem na reklamację, niedługo minie miesiąc czasu, nadal ich nie dostałem. Trzeba się chyba po prostu przejechać do sklepu i wyjaśnić tę sytuację. Tak czy siak postaram się mówić trochę głośniej, tak żebyście dobrze słyszeli. Krótko tylko z szyby, tak żeby też było trochę inne ujęcie. Żeby było coś innego, z głowy już mieliście, myślę, że się teraz zaraz z powrotem przerzucę. Tak czy siak, co do oreczki, idzie dobrze. Z zewnątrz dzisiaj miałem jeszcze okazję zobaczyć, czy jak pług pracuje, czy jest poprawnie ustawiony. Jest ładnie w pionie. Ładnie łącznik centralny idzie w prostej linii w osi ciągnika, także no miałem to okazję już tak skontrolować z zewnątrz, bo do tej pory nie było w sumie jak, bo no stale w kabinie, więc wydawało mi się, że jest ok, czy tam sprawdzało się to na postoju, ale podczas jazdy, podczas pracy nie miałem okazji, żeby to właśnie skontrolować. Dzisiaj w sumie się to dopiero udało. No ale jak to orka po kukurydzy, te korzenie się wiadomo nie rozstawiają, że i tak jakieś tam kopcyki się usypują, no ale to już nie wina ustawienia, wina po prostu wina tego, że to jest po kukurydzy. No było tutaj też ściernisko tylko stalerzowane, <clears throat> a nie tam zmulczowane, więc wiadomo, te części od korzenia w górę, te parę centymetrów, no to później się stawia. Gdyby było to może jeszcze głębiej orane, to by tego efektu nie było, to tego efektu by właśnie raczej na pewno nie było. Ale cóż, no orzemy na taką głębokość, na jaką możemy. No nie będę co pół pola wychodził i przestawiał go na kółku, bo o ile tutaj, tu gdzie kukurydza można by było to zrobić głębiej, to już tam później od połowy w sumie kukurydzy w tamtą stronę tej faceli musiałbym wypłycać pług, bo po prostu piach i martwica by wyciągał. Także trzeba było wybrać taki złoty środek.
I kończymy. Ostatnia działka. Już ciemno o ledach, ale już będzie skończone. Tutaj również działka po kukurydzy. Taka trochę fikuśna. No tu kępa drzew, tu taka szyja tu z lewej strony. Tutaj też później to się schodzi i tam się rozchodzi, bo taka kępa drzew tu jest, także jest troszkę zabawy, ale ogarniemy, wszystko jest do opanowania, jak to mówią. No i cóż, ostatnie pole, ostatnia praca polowa w tym roku. Już nic innego nie będziemy działać. Także można oficjalnie w końcu powiedzieć, że sezon 2022 mamy zakończony. Ale to fajnie wygląda. Kurcz, tu biało, tu można powiedzieć czarno. No brązowo. Czarno by się chciało. <laughs> Cóż, dziękuję bardzo za oglądanie. Krótki vlog, bo krótki, ale taka fajna akcja się trafiła do nagrania. Miałem myśl, żeby w sumie nagrać tylko z zewnątrz i zrobić taki film naprawdę kocurek z zewnątrz. Ale no niestety, no też czasu na to nie ma, może nie tyle, że... Znaczy tak by czasu. Bartka by musiał mieć tutaj na całą tą orkę całego areału, to bym wtedy fajny materiał pozbierał przez całość. A tak to kawałkiem tylko nagraliśmy na jednym polu. I już później tego, widzicie, muszę jeździć, więc no nie nagram. Bartek już się musiał zawijać. Także i tak podziękowania, że przyjechał chociaż na chwilę i mogłem sobie nagrać tutaj dla was. No bo fajna akcja, zawsze ta orka w śniegu, zawsze było coś takiego wow innego, a bardzo rzadko się to zdarza, żeby można było coś takiego nagrać. Bo sam, można powiedzieć, od początku kanału chciałem nagrać coś takiego, właśnie taką akcję jakąś w śniegu, żeby się działa. Zawsze te zimowe obrazki są bardzo ładne. No i po 7 latach <laughs> w końcu mam okazję, no 6,5 roku praktycznie. W końcu mam okazję, więc bardzo się cieszę. Fajne są ujęcia z zewnątrz. Materiał już przejrzałem, także no jest sztosik, więc się bardzo cieszę. Nie przedłużam już dłużej. Dzięki za oglądanie. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się do następnego. Na razie i cześć!